Trzeba nauczyć się mówić nie. Bez tłumaczeń, bez poczucia winy, bez udawania, że wszystko jest w porządku. Bo jeśli tylko od ciebie się wymaga, a dla ciebie nie zrobią nawet drobiazgu, to znak, że czas przestać być dla wszystkich dobrym człowiekiem. Powiedz: nie chcę, nie mam ochoty, nie muszę. Przestań przenosić góry dla ludzi, którzy dla ciebie nie ruszą nawet palcem. Przestań być opcją dla tych, którzy traktują cię jako zapasowy plan. Granice nie są po to, żeby kogokolwiek denerwować. Granice są po to, żebyś w końcu zaczął szanować siebie. A jeśli ktoś się obrazi, to tylko dowód, że te granice były potrzebne.